Cześć kochani, witam się z Wami we vlogmasowym haulu lumpeksowym. I tak, jestem reniferkiem, mam reniferkowe uszy, żeby Wam trochę poprawić humor, czerwona bluza i jak widzicie po włosach ten odcinek jest troszeczkę do przodu nagrywany ze względu na czas, słuchajcie, dlatego że rzeczy już mam, leżą, chcę je sobie porozwieszać i porozkładać po szafach. Jak wiecie, porządek w szafie mam, także mogę to uczynić ze spokojem. A słuchajcie, zebrało mi się kilka fajnych rzeczy, które chciałabym Wam zaraz pokazać. Także zapraszam do oglądania dalej. Zapraszam też do zostawienia łapek w górę i subskrypcji, kochani, żebyście byli na bieżąco. Zwłaszcza, że teraz mamy okres vlogmasowy i filmy pojawiają się u mnie codziennie. Słuchajcie, pojawiła się. Ja znalazłam w lumpeksie i to już pewnie widzieliście właśnie przy porządkach, dlatego że taka piękna sukienka, słuchajcie, to jest w ogóle jakiś vintage ciuch, bo tutaj mamy taką metkę, która generalnie <laughs> wygląda, jakby miała bardzo dużo lat. Już Wam pokazuję, mam nadzieję, że ją widzicie. Rozmiar 12, więc to jest niby 40. Słuchajcie, ona jest troszeczkę mi za duża, minimalnie, ale tak naprawdę w dekolcie, tak naprawdę też to jest taki fason sukienki, zaraz Wam pokażę też z paseczkiem ładnie. To jest taki fason sukienki, która jak będzie minimalnie za duża, wiecie, w pasie, czy tak naprawdę w tej spódnicy, to się nic nie stanie. A w biuście ja sobie i tak podepnę ją ładnie tutaj agrafeczką, albo jakoś sobie przeszyję tu, bo tu minimalnie mi biust wyskakuje już, ale to nie jest problem. No kolor Bottega Veneta, zresztą wiecie. I wiecie co, to spokojnie jest taka sukienka, ona jest długa. Pokażę ją Wam oczywiście w stylówkach i tak naprawdę nie wiem, czy ja jej czasem nie założę na Wigilię, bo ona jest piękna, jest jakościowa, ma tutaj piękne takie przeszycia, dekolt, wiecie, sylwetka, super proporcje. Ładnie podkreśla nasze kobiece kształty. Tutaj ta talia możemy sobie tym paseczkiem, który jest w komplecie, regulować, albo możemy sobie jakiś swój czarny dać, jak chcemy tak naprawdę, ale jest piękna, jest dość ciężka i to jest, wiecie co, bardzo fajny materiał, bo z jednej strony jest naturalny i to czuć, a z drugiej strony w ogóle się nie wygniótł. Widzicie, że ona w ogóle nie jest wygnieciona, a ja jej nie prasowałam. Ja ją rozwiesiłam tylko po praniu, wiecie, troszeczkę porozciągałam i to było wszystko. Szukam metki, czy jest skład materiału. Nie ma niestety metki ze składem materiału. I jeszcze co? Ona ma kieszenie.
Więc słuchajcie, gdyby taką sukienkę za 200 zł spokojnie w Zarze wystawili, to bym się nią interesowała. A ja ją kupiłam za odpowiednio mniej, jak się domyślacie. Aha, słuchajcie, gdyby były pytania, teraz te rzeczy są chyba z 4 albo 5 lumpeksów. Także nie podam Wam konkretnych adresów, bo nie ma to większego sensu. To jest zrzutka właśnie rzeczy znalezionych chyba z 5 lumpeksów. Tutaj na moim fyrtlu winogrady piątkowo, także tak naprawdę jak wpiszecie sobie, to znajdziecie mnóstwo adresów i po prostu jedźcie tam, gdzie Wam odpowiada. Nie ukrywam, że w jednym na przykład kupiłam tylko tą sukienkę, w drugim kupiłam tylko torebkę. Taką, <laughs> już Wam pokazuję. Taki fajny ananas i to jest pink, czyli Victoria's Secret, ta seria sportowa. Bardzo fajny. Tutaj, o, ja już sobie ją wyprałam i ona jest trochę taka ala termiczna, w środku taka gumowana. Nie wiem, czy to w ogóle nie jest termiczna torba, bo ona nawet ma to takie usztywnienie. Więc ja bym zaryzykowała nawet noszenie jakiegoś posiłku, jako taka torba właśnie do posiłku, do śniadanka. Super, wiecie, o, <laughs> w ten sposób. Ale nie ukrywam, że może będę ją też latem nosić sobie, wiecie, do moich sportowych stylówek. Biker shortsy, jakaś duża bluzka, sneakersy i taka torebka, no jest szał, nie? <laughs> Naprawdę. No i ona kosztowała w jednym lumpeksie chyba 10 zł, z tego co pamiętam, także super, bardzo fajny deal. Ja się ucieszyłam, jak ją dorwałam. Kolejna rzecz, kochani, tak, to w ogóle jest duży haul lumpeksowy, dlatego jest haul, a nie try on haul, bo inaczej bym Was zanudziła i tutaj pewnie z pół godziny by ten odcinek trwał. A nie o to chodzi, bo później ja widzę po statystykach, że 5 minut go oglądacie, 6, 7, a nie 20 na przykład. Taka spódniczka, ona w ogóle była nowa z metką, którą ja odcięłam przed praniem. Topshop 38 rozmiar mój. Słuchajcie, wypada mniejsza, to jest taka SM bardziej niż M, no moro, wiecie, ja ją na pewno sobie założę na jakieś kopanie, właściwie na zlot już po kopaniu, o może tak, żeby tak ładniej wyglądać latem, ale nadal być w klimacie poszukiwaczy, no to właśnie taką będę miała sobie moro spódnisie. Kolejna moro rzecz to jest kubusiowa bluzeczka i Primark, moro bokserka, latem do krótkich spodenek, a zimą pod bluzeczkę, pod bluzę, jako pod koszulkę, żeby było cieplutko mojemu bobaskowi. I wiecie co, ja tak mówię bobaskowi, ja tak bardzo często do niego mówię bobas, a wiecie, on ma za chwilę 7 lat, a ja do niego bobas, bobas, ale on wie, że to jest takie pieszczotliwe określenie. Bardzo fajna spódnisia, lekka, to jest firma ta Atmosphere. Rozmiar niby 40, ale słuchajcie, ona jest bardzo malutka, więc to jest takie 38, 36, widzicie, że to jest ten haft angielski, dobrze mówię?
Bardzo fajna. Co prawda teraz ciężko mi przechodzi przez moje bioderka, ale stwierdziłam, że to jest taka rzecz bardziej letnia, wiosenna, więc do tego czasu spokojnie w nią wejdę. A ja identyczną oglądałam w H&M-ie. One były bardzo drogie, chyba za 100 zł albo i nawet lepiej, także taką sobie wzięłam. No, bardzo się cieszę, że mam. Będę sobie właśnie zbierać takie fajne ciuszki też już na lato, na wiosnę. Tutaj mamy rzecz pawełkową i to jest taka bluza Nike sportowa, cieniusieńka, ta seria Nike Pro i co śmieszniejsze, to jest rozmiar XXL. Ale Paweł ją założył, stwierdził, że wisi na nim i to mu się chyba najbardziej w niej podoba, nie jest dopasowana, będzie idealna właśnie czy na trening, czy sobie do chodzenia w domu, bo mój mąż różnie się nosi nawet w domu, także tu mamy Nike Pro, w ogóle nie jest nigdzie zniszczona, nigdzie zahaczona, właściwie nówka, oczywiście teraz pięknie pachnie płynem do płukania, także taką ma i za chwilę ja po prostu schowam do szafy, będzie miał. I tak patrzę, że tu mam, a nie, jeszcze jedna rzecz mi spadła na ziemię, się zdziwiłam, że tak mało. Teraz mam kurtkę, którą mój mąż sobie znalazł. Mój mąż w ogóle ma taki flow do szukania kurtek, słuchajcie, że ja mu zazdroszczę i naprawdę tak super znajduje rzeczy ostatnio, że fajnie. Taką sobie znalazł. Stwierdził, że bierze, że oczywiście na kopanie, w związku z tym, że on też nagrywa filmiki, jak wiecie. Zresztą bardzo, bardzo się cieszę i bardzo dziękuję moim widzkom. Niektóre <laughs> właśnie pisały mi, że oglądałyście, że z mojego polecenia wchodziłyście i że fajnie, że razem jeździmy. No jest mi bardzo miło i bardzo się cieszę, że też wspieracie nie tylko mnie, ale Pawła tak samo. Także taką sobie znalazł, a stwierdził, że nie może być na każdym filmie tak samo ubrany. Ta jest jeszcze inna, sportowa, ma dużo kieszeni, także wiecie, dla takiej osoby, która nie ma w danym momencie żadnego plecaka czy torby, tutaj gdzieś sobie wsadzi pewnie telefon, dokumenty, no i może maszerować. W ogóle nie jest zniszczona, oczywiście ja już ją wyprałam w specjalnym płynie, takim do rzeczy sportowych, więc jest, pachnie, powieszę do szafy. Pamiętacie, jak mówiłam, że już nie będę patrzeć na żadne szale? No to sama sobie nie dotrzymałam słowa. <laughs> I zobaczcie, jaki znalazłam. Taki fajny. I to jest komin, dlatego się na niego skusiłam, bo szali co prawda mam full, ale to jest komin. W ogóle ma tak fajne kolory. Beżyk z takim żółtym, neonowym, coś takiego. Wiecie, że ja lubię kolory i naprawdę założyłam sobie ten komin w lumpeksie, zresztą tak samo zrobię teraz. O, moje reniferki! Dobra, na chwilę reniferki ściągnę.
I założyłam i on się tak fajnie mi ułożył. O właśnie, coś na tej... O, fajnie, prawda? I ja widzę do mojego misiaka, do tego brązowego z H&M-u, takiego płaszczyka. Nie zawsze fajnie tam wygląda właśnie sweter, więc sweter, szal duży, to taki komin jest wygodniejszy i właśnie można go sobie tak fajnie ułożyć i tak ładnie wygląda, jest milutki, także super, ja się ucieszyłam. Co prawda, no to chyba jest jeden z ostatnich <laughs> nabytków szalowych, ale wiecie jak jest, jak jest coś fajnego, jeszcze w dobrej cenie, no to ciężko nie brać, po prostu. Dobra, instaluję. No, powiedzcie, czy nie wygląda świątecznie. Ja sama sobie poprawiam humor tak naprawdę takim wyglądem, uwierzcie mi. A uszy są kupione w zeszłym roku już chyba w Tigerze, z tego co pamiętam, i były różne kolory, także może w tym roku też są. Zresztą pójdę zajrzeć, co tam w Tigerze słychać, to pewnie będę dawać Wam znać. I ostatnia rzecz, już Pawełkowa też kurtka z H&M-u, rozmiar M, więc idealnie. Na polarku taka niby wiatrówka, niby nie. Tak naprawdę teraz nawet będzie mógł ją nosić jako bluzę do jakichś właśnie czarnych spodni czy do jakichś dresów. Oczywiście tutaj mamy NFL, także bardzo fajna, ładnie w niej wygląda. Mówię, kurczę, zazdrocha, że taką fajną <laughs> znalazłeś. No ale mówię, ostatnio ma smykałkę i zwłaszcza szczęście do kurtek, także zobaczymy, co będzie dalej. Dobrze, że w tej szafie kurtkowej zrobiłam też porządek. Także słuchajcie, no jednak ten film troszeczkę trwał. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Dajcie znać, czy Wam się coś podobało z tego haulu, czy też nie. I oczywiście będą stylówy, ja je obiecuję i po prostu zbieram sobie, bo jak widzicie w tym haulu było sporo też rzeczy Pawłowych, jakaś rzecz Kubusiowa. Także wiadomo, że ja zbieram te swoje w jedno miejsce, zapisuję sobie też na kartce, co muszę użyć i co Wam pokazać. I potem będziecie mieli taki zbiorczy film ze stylówkami, będę to łączyć jakoś, zresztą wiecie, jak te filmy wyglądały. A ja, kochani, lecę. Jeszcze Wam oczywiście dogram do tego filmu otwieranie kalendarzy adwentowych. Dzisiaj mamy 12 dzień i słuchajcie, połowa za nami. Nie wiem jak to... O, tutaj mam dwunasteczkę. Nie wiem jak to przeleciało, tak szczerze mówiąc. Słuchajcie, no mam nadzieję, że te vlogmasy, one są takie zwyczajne, niezwyczajne, dlatego że no wiecie, pewne ograniczenia były przed nami, ale i tak nagrywam, staram się jakoś urozmaicać Wam dzień moim filmem i chłopacy też się bardzo starają, zresztą zobaczcie filmiki od Kubusia dla Was.
Hej widzowie, dzisiaj nagrywam ja sam.
Dzisiaj mam takiego Mikołajka. Cześć widzowie. Dzisiaj otwieramy 12. Taka kulka do kąpieli dinozaura. Pa, pa widzowie.
Widzieliście? <laughs> Tak mnie rozczulił mój Bobas. Po prostu jak zobaczyłam. Przyszedł jakby nigdy nic, poprosił o mój telefon. Mówię, nie ma problemu, proszę bardzo. Ale co chcesz robić? Coś chcę nagrać. Przyszedł jeszcze raz, że chciałby statyw prosić. No dobra, no to proszę, masz chociaż taki. A co będziesz robił? A chciałbym coś nagrać. Myślałam, że jakieś swoje gry albo swoje tematy. A on przychodzi po chwili i mówi, mama, zobacz. Miałam taką dumę w sobie, miałam <laughs> łzy w oczach. Wiecie co? No sam to dla Was nagrał. Ja go o to nie prosiłam, chciałam to później z nim zrobić. Jak zobaczyłam, mówię, kurczę, rośnie nam mały youtuber, <laughs> jak nic. <laughs> A jeśli chodzi o moje kalendarze, no to mamy tak. Mamy opolaneczki cytrynową i malinkową. Dzisiaj nie będę ich jadła. Mamy taką ładną torebeczkę z gwiazdorkiem, bardzo mi się podoba. I mamy karteczkę. Dużo szczęścia i radości, niechaj w domu waszym gości. Dużo jadła wszelakiego i napoju wybornego. Pieniądz niech się sypie, a lepiej szeleści. Pan Bóg zdrowiem darzy, a miłość niech pieści. Bardzo ładne słowa. Tak, życzę sobie tego wszystkiego. Zresztą Wam, moim widzom, również tego życzę. I dopisek to zwiedzamy. No i wiem, kiedy wykorzystam tę karteczkę. Trzymajcie kciuki, żeby to się spełniło, a wtedy i Wy zobaczycie, co będziemy zwiedzać. Włosowy kalendarz i szukam tutaj dwunastki. Jest. Znalazłam. O, jak mi paznokcie pasują do tego kalendarza. Oj. Ach. No, on się tutaj cały rozwalił.
Ojej, słuchajcie, nie tylko kalendarz mi pasuje do paznokci, ale też gumeczka. Patrzcie wy na to. Zobaczcie, jaka ładna. I ona ma w środku taką żyłkę różową, rose goldową. Idealna dla mnie. Bardzo, bardzo fajna. Jak widzicie, dzisiaj mam no makeup day i mam warkoczyk. To oznacza jedno, przetłuszczam moje włosy. Tak, jest zapleciony warkoczyk. Nie wygląda to źle i jakoś mocno niekorzystnie, a ja po prostu muszę przetłuścić moją skórę głowy. Nie ma innej opcji. Wielokrotnie musiałam tak robić, jak właśnie jeszcze pływałam. Zresztą o tym Wam mówiłam. No i teraz wracam jakby do korzeni. <laughs> Także trzymajcie kciuki, żeby moje włosy się poprawiły. Kubuś wypełnia swoje zadanie z kalendarza adwentowego, czyli będzie rozdzielał teraz pranie. I najpierw jego sposobem jest wysypanie wszystkiego. Pojemnik wsadza na miejsce i będzie rozdzielał białe, białe, kolorowe, tak, to białe. Te na dole Ci podpowiem, że już było właśnie podzielone na białe i jasne bardzo. Oj, są rękawiczki też, <laughs> znalazły się. Pamiętaj, żeby sprawdzać, czy tam nic nie ma.
To ma być białe?
Tak, żeby spodenek na przykład nie było. Wsadzone wszystko do środka, czyli teraz Kubuś zamyka pralkę. I wlewamy płyny. No to teraz gdzie nalejesz ten płyn?
Do środka.
Najpierw płyn do płukania dajemy do środeczka. I szczerze polecamy ten akurat Lenor Fresher La Makeup Bella. Polecała i naprawdę pięknie pachnie. Nie trzeba go dużo dawać. Płyn do prania.
A mogę do lewego albo do prawego?
Do prawego my nalewamy.
Czyli dobrze powiem.
Może być delikatnie środek i prawy.
Okej.
Ale tak, żeby więcej do prawego poleciało, nie?
Mhm. Czyli dobrze powiedziałam, że do prawego chcę.
Tak jest. Dobrze, mamy wszystko nalane. Ok.
<laughs>
Jest dobry program, tak?
Mhm.
I włączamy. Dziękuję pięknie.
Raz.
Zadanie wypełnione z kalendarza adwentowego. Chyba nie było tak źle, prawda?
Nie.
Super, dziękuję Ci za pomoc.
Proszę.
Cześć! Jestem po Oj, fotel by mnie... Abym się przejechał, był odblokowany.
Pokonał.
Dobra, bo mi przerwał fotel. Jestem po pracy, jestem wykończony. Pierwszy raz w tym tygodniu pracowałem 8 godzin i to jeszcze na dworze. Tak tylko wpadałem do firmy. I tak jakoś urwał mi się tok myślowy, nie wiem, co chciałem powiedzieć. Jestem już wykąpany, ubrany w te chyba onesie, Asia to nazywa. Więc jestem ubrany w onesie, a zaraz przebieram się w piżamę i wpadam do łóżka. Sól do kąpieli!
Dlatego miałeś otwierać przed kąpielą.
Przed kąpielą, ale to wykorzystam sobie jutro albo we wtorek, bo też chyba we wtorek pojadę na poszukiwania, to wtedy po poszukiwaniach zrobię sobie długą kąpiel ze solą. Nie wiem, co to za zapach.
Lawenda.
Lawenda jest. Lawenda, tak mi się zdawało, nie znam się na kwiatkach, więc musiałem wyczytać. I tam mam jeszcze karteczkę. Uprzedziłaś mnie ostatnio, że muszę dobrze sprawdzać.
Tak.
Po zimnym dniu pracy czas na gorącą kąpiel, którą ci przygotuję. Dobra, trzymam za słowo.
Dobrze.
Dziękuję za uwagę, uciekam do łóżka. Tylko najpierw ktoś to łóżko musi zrobić, a tą osobą będę ja.
Ja się już z Wami żegnam, kochani. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczorku. Pa!